Halo, halo, siemaneczko, z tej strony HabiLive, moi drodzy, niesamowity materiał, jak pewnie widzicie, mamy wiele, wiele skrzynek, wiele, moi drodzy, sticker packów, a także i graffiti packów z oczywiście najnowszej kolekcji sezonu letniego, moi drodzy. I w tym oto i materiale, słuchajcie, zrobimy przepotężny opening, przepotężny. Jeszcze takiego, moi drodzy, nie było na kanale. A jesteśmy, moi drodzy, oczywiście u Begesa, czyli naszego kochanego wspierającego. I właśnie u niego na koncie zrobimy ten przepotężny, przepotężny opening właśnie z nowej kolekcji Sun i Fun. Słuchajcie, moi drodzy, zapinajcie pasy, oglądajcie do końca, a my, moi drodzy, w tym już domowym zaciszu lecimy z tym materiałem. Słuchajcie, moi kochani, słuchajcie, moi mili, jak pewnie widzicie, mamy naprawdę tutaj wiele, wiele boksów do otworzenia. Fragment boxy, moi drodzy, Knife Case, a także, moi drodzy, Chameleon Case i Fable Case i, moi drodzy, no co tutaj, sticker paki, kurka woda, moi drodzy, dzieje się, dzieje, a ty, mój drogi widzu, mam nadzieję, że zostawiłeś łapkę w górę, bo takich wariatów jak ty na dzisiejszym odcineczku będzie na pewno bardzo dużo, a my już lecimy z pierwszym Chameleon Boxem i, moi drodzy, jak pewnie wiecie, będziemy zaczynać klasycznie od najsłabszego e, case'a, moi drodzy, do najlepszego i na samym końcu, moi drodzy, będzie kosa, więc oglądajcie do końca, a ja, moi drodzy, lecę. Szkoda, że w standoffie e, nie da się, moi drodzy, otwierać tak jak na przykład na G G Standoff, gdzie oczywiście, moi drodzy, możemy sobie na spokojnie otworzyć pięć naraz, ale tutaj, moi drodzy, takiej opcji, no niestety nie ma. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzu hashtag wakacje i napiszcie, moi drodzy, jak przeżywacie wakacje, jak je spędzacie, moi drodzy, i co robicie. Bo jak pewnie widzieliście, kilka zdjęć wrzuciłem na Instagrama i tak dalej. Widzieliście, moi drodzy, gdzie byłem, widzieliście, moi drodzy, co robiłem, widzieliście też, moi drodzy, więcej niż ludzie, bynajmniej na Facebooku, więc, moi kochani, wbijcie, jeśli jeszcze nie followujecie na Instagramie i będzie mi po prostu mega miło, bo jak wiecie, moi drodzy, rośniemy w siłę i lecimy naprawdę bardzo mocno, a tutaj widzę, że jak na razie, moi drodzy, to Stanów nie oddaję, moi drodzy, Stanów nie oddaję. Mówię, że szkoda, że tutaj nie można pięciu naraz, ale w ogóle dzisiaj jest naprawdę przepotężny opening. Słuchajcie, tutaj, no nie wiem, z osiemdziesiąt chyba case'ów jest do otworzenia i tych sticker packów łącznie, tak naprawdę biorąc rzecz, no sorry. siedemdziesiąt się pomyliłem, moi drodzy, naprawdę nieznacznie. A przy okazji, moi drodzy, za chwilkę wam pokażę naprawdę bogate konto Begesta, bo jak wiecie, Begest to jest nasz Diamond Pack wspierający i tutaj, moi drodzy, nasz widzu. Zobaczcie, jaki ma potężny ekwipunek, nawet ma, moi drodzy, tego pięknego kałacha. Szkoda, że bez StatTraka, ale, moi drodzy, kałach siedzi jak normalnie, wiecie co. I słuchajcie, tak się zastanawiam, moi drodzy, tak się właśnie zastanawiam, czy może na przykład jakiś tutaj byłby mm, na przykład fajny nameless, nameless fragment i tak dalej, bo jak wiecie, moi drodzy, za chwileczkę dopiero zaczniemy emocje, a teraz, moi drodzy, ostatnia skrzyneczka oczywiście z Sun i Fun Vape Box. W ogóle bardzo mnie to śmieszy, że tak jakby jest Sun i Fun, Vape Case i, moi drodzy, jest taki Sun i Fun oczywiście Box, bo tak naprawdę, moi drodzy, dla mnie to na przykład się niczym nie różni. Moi drodzy, te graffiti tak naprawdę uważam, że jest najsłabszym takim ogniwem, ale le, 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 poleciało i, moi drodzy, myślałem, że coś fajnego poleci, ale jednak Moi kochani, co to jest? Graffiti pack. Dobra, lecimy dalej, bo tak sobie pomyślałem, kurka, że poleci różowy. No i leci różowy! Let's go! Let's go, son! Mamy to elegancko, słuchajcie, moi drodzy, w tym domowym zaciszu, jak pewnie widzicie, słuchajcie, w końcu można wrócić na, jak to się mówi, stare śmieci. I oczywiście tutaj na spokojnie sobie ponagrać, bo jak pewnie widzieliście, ostatnie warunki do nagrywania to nie były najlepsze warunki, ale moi drodzy, zawsze się gdzieś tam staram dla was oczywiście film wrzucić. No niestety w sobotę się nie udało, bo moi drodzy, musiałem się pakować i tak dalej. No słuchajcie, tak jak byłem w stronach rodzinnych, więc to też, moi drodzy, wiecie, jak jest się z rodziną, to jednak warto spędzić ten czas z rodziną i wy też, moi drodzy, jak gdzieś tam jedziecie do babci, odłóżcie telefon, moi drodzy, odłóżcie wszystko, co tam macie, spędź czas z rodziną, bo jak sami wiecie, moi drodzy, czas z rodziną jest tak naprawdę czasem bezcennym, a tutaj widzę, że leci Aloha. W ogóle też możecie napisać teraz w komentarzu hashtag graffiti i napiszcie, moi drodzy, który graffiti wam się najbardziej podoba z tej kolekcji, bo tak naprawdę ja uważam, że moim takim ulubionym graffiti z tej kolekcji to właśnie jest chyba ten różowy, to jest Flaming, czy, czy co to jest? Nie, no to ten Rip, Rip and Rip, w ogóle kreatywni w nazwach chłopaki byli mocni w Axlebolt, normalnie, no słuchajcie, no tak jakby im powiedzieć, panowie, macie tydzień, wymyślcie nazwę, a oni w ostatni dzień Rip and Rip, no, no i Rip w sumie, nie? No i akurat leci Rip, a bardzo w sumie fajne, bo tak jakby nawiązujący bardzo, bardzo mocno do oczywiście aktualnego stanu rzeczy, jaki jest w Standoffie, czyli oczywiście nowego trybu i oczywiście całego eventu, ale zobaczcie, że leci nam po raz kolejny legendarny, ale słuchajcie, ja na przykład ja moim zdaniem uważam, że to grafi... Eee, siedzi, siedzi widzowie, let's go! Ja wiem, że ten, że to graffiti będzie kosztowało z pięć golda, ale cieszę się normalnie, bo to jest czerwone graffiti. Cieszę się, bo moi drodzy, słuchajcie, to jest wielki opening dla widza. To jest dla widza od serduszka. Ja, moi drodzy, chciałbym dla tego widza od serca, żeby tu poleciały jak najlepsze rzeczy. Wiecie, o co chodzi, nie? Jak wchodzicie, robicie temat Axlebolt po pośladach, no i oczywiście wszyscy widzowie są zadowoleni. Jeszcze bym tak, tak przy okazji mógł wam powiedzieć, że jeśli uważacie, że w tym materiale Axlebolt sklepie naszego widza po pośladach, zostawcie subskrypcję z dzwonkiem. A jeśli uważacie, że jednak Habi dla naszego widza tutaj wywalczy niczym lwica, lew normalnie, najlepsze itemy, no, to zostawcie, moi drodzy, lajka. Lajka do góry. No, i jeszcze napiszcie w komentarzu, że klepiemy Axlebolt, kurka wodna, no.
Pozdro.
No dobra, to leci, moi drodzy, fragment boksy. E, zobaczymy, co tutaj nam poleci, bo ja, moi drodzy, wiem, że nie liczy się nic oprócz niej, czyli oczywiście tego najlepszego fragment boxa. jeden na dziesięć chyba niebieski, z tego co, co tam widziałem. No na legendarny! No słuchajcie, ja nie wiem, moi drodzy, ile te fragment boxy kosztują, bo tak naprawdę, powiem wam szczerze, że nawet nie sprawdzałem. Naprawdę wam mówię, nie sprawdzałem, ile kosztują fragment boxy. Naprawdę miałem to głęboko gdzieś. A, mm, karamba, karamba, słuchajcie, jakby poleciał fioletowy, to już byłoby oczywiście lepiej. Słuchajcie, lepiej jest zawsze, jak leci, moi drodzy, lepszy skin. Pamiętajcie o tym, kurka. Nie zadowalajcie się jakimś niebieskim, jakimś rarem, jakimś nie wiem czym, moi drodzy, ale musicie pamiętać o tym, że zawsze trzeba mierzyć jak najwyżej. Jeśli jeszcze nie zdobyliście, oj, czerwony, swojej rangi, którą sobie wymarzyliście przed sezonem, to lepiej się, moi drodzy, spinajcie poślady i, moi drodzy, zaczynajcie grać więcej, żeby oczywiście zdobyć to, co oczywiście chcecie. No bo, moi drodzy, za chwilkę będzie koniec sezonu, ja tutaj za dużo nie mogę mówić, ale no spinajcie się, moi drodzy, i wam mogę powiedzieć, że dzisiaj chyba też odpalę streama, więc zapraszam, moi drodzy, was serdecznie bardzo na tego streamka, bo jak sami wiecie, moi drodzy, stream Habiego to jest niesamowita rzecz. To jest rzecz, na którą każdy czeka tak naprawdę. Rzecz, na którą widzowie z wytchnieniem, utęsknieniem i, i wszystkim innym, moi drodzy, czekają oczywiście, żeby tylko Habi odpalił streameczka. Fragment boksiki, moi drodzy. Widzę, że tutaj naprawdę bardzo mocno nam leci same uncommony, co mnie oczywiście bardzo smuci, ale gdyby poleciało taki mocny, fajniutki nameless fragment, to ja, słuchajcie, ja w takim razie normalnie skaczę do góry. No cały czas lecą te uncommony. Dlaczego, moi drodzy? Dlaczego leci uncommon? Jestem zażenowany tym, tą, tą sytuacją, bo jak sami wiecie, fragment boxy, a przy okazji, moi drodzy, jeśli macie jeszcze fragment boxy, lepiej je zostawcie, bo ja uważam, że tutaj Axlebolt będzie chciało trochę tutaj oczywiście pieniążka zgarnąć. Ja już wam mogę powiedzieć, o co chodzi, że będzie taka sama sytuacja jak na przykład z tymi boksami, które były w zimie i później one chodziły po naprawdę gruby pitos, a każdy po prostu, po prostu je otwierał. Dobra, moi drodzy, a więc teraz przejdziemy sobie oczywiście do skrzyneczek z kosami, a tutaj naprawdę nasz widz może naprawdę fajnie sobie zgarnąć. Mamy Lizarda w bez StatTraka, ale ważne, moi drodzy, że polecał pierwszy różowy i to jest już oczywiście dobry prognostyk przed nadchodzącym dzisiejszym openingiem. No teraz mógł polecieć jakiś tam Ace, ale słuchajcie, Ace jak, o, StatTraku, ty, wariacie. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy, teraz będziemy otwierać takie skrzynki, które są już oczywiście od dawna w gier, giereczce. Co jest grane? No kurka wodna, słuchajcie, no dla widza, dla widza nie poleciało. Jak Axlebolt to chyba nas nie lubi, mi się wydaje. Axlebolt nas chyba po prostu nie lubi. A my, moi drodzy, lecimy dalej. Nie patrzymy się, co było w tyle, co było w przeszłości i lecimy dalej. Słuchajcie, leci nam U S P Ghost w jakimś słabym patternie. Nieważne, słuchajcie, kosa leci. Jeśli chcecie, żeby poleciała kosa teraz jakiś Starfall dla widza, musicie, moi drodzy, zostawić łapkę w górę. Łapkę w górę, stary, zostawiasz. Ja cię widzę. Widzę cię, byczku. Łapka w górę. Lecimy. Pyk. Poszło. I tutaj, moi drodzy, leci dla widza, dla widza, leci, leci, leci. No, był Butterfly, był Butterfly. No, słuchajcie, coraz bliżej, coraz bliżej. Jest, moi drodzy, potencjał na to, żeby oczywiście coś zgarnąć. Ale widzę, moi drodzy, że tutaj więcej i zgarnąć z tych boksów nie będziemy mogli, niestety. Więc, moi kochani, przejdźmy, przejdźmy do oczywiście tych charmów, sticker packów i tak dalej, i tak dalej. Bo tak naprawdę tutaj O, uuu, prawie, moi drodzy, prawie poleciało na... Ty, no prawie poleciało na czerwony, ty. Ale jajca, wariaci. To słuchajcie, leci niebieski, a my od razu jakiegoś totema zgarnęliśmy, jak my to chyba jacyś kozacy jesteśmy. Słuchajcie, jeśli uważacie, że jesteśmy kozakami, napiszcie has-, hashtag jesteśmy kozakami. Wtedy będzie, moi drodzy, to wiadomo, kto jest kozakiem, a kto nie. No, a tutaj lecę. Normalnie za trzech, w sumie to za dwóch, bo sąsiada już ze mną nie ma, moi drodzy. Niestety wyjechał ode mnie, słuchajcie. Zostawił mnie, moi drodzy, zostawił mnie sąsiad. Kurka wodna, tak fajnie było. Lecimy z oczywiście sticker pakami. No to jakby poleciał taki różowy na początek, ale nie polecił. Oczywiście, bo jesteśmy kurka wodna w standoffie, tutaj jakiś cetek normalnie leci, ale no dobra. Słuchajcie, nieważne, lecimy. No i znowu oczywiście, słuchajcie, ten cetek to już mi za niedługo te uszami normalnie wyjdzie w tych słuchawkach. Naprawdę wam, moi drodzy, mówię, bo ja cały czas normalnie jak u siebie nawet nie patrzę. No, tak jest, różowy, słuchajcie, dla widza. Słuchajcie, jestem zadowolony, jestem zadowolony, bo powiem wam szczerze, że w Standoffa nie grałem bardzo długo, jak pewnie widzieliście w moją historię, patrzyliście może, w sumie większość z was pewnie patrzyło, co tam Habi porabia, czy on gra jeszcze w Standoffa, to, moi drodzy, nie grałem, totalnie. Ale sobie tak poza kulisami kamer kilka otworzyłem tych, tych i właśnie poleciał, kurczę, ten relaks. Słuchajcie, no wtedy to mnie tak zrelaksowało normalnie jak nigdy, nie? Naprawdę. Taki relaksik był stary, uch, panie. Słuchajcie, co to tam się działo? No i tak to właśnie wyglądało, <laughs> wariaci. No a my lecimy z kolejnym sticker packiem i przynajmniej fioletowy. Uuu, czerwony! No karamba! Dobra, słuchajcie, trzymajcie kciuki, zapinajcie pasy, łapkę w górę zostawcie, łapkę w górę, lecimy, lecimy, lecimy. No wydaje mi się, że tutaj poleci. Poleci. Poleci fioletowy, widzowie, ale ważne, że poleci, tak no. <laughs> Ważne, że coś tam poleci. Leć, leć Adaś, leć! Zostań, już nie leć, no. No słuchajcie, dwa razy bubble, a w ogóle oni normalnie o to wzięli z tej emki. Normalnie mistrzowie kreatywności. Kurka wodna, w tym standoffie to naprawdę kreatywność się uszami wylewa. Normalnie nosem wlatuje, ty, wariacie. Słuchajcie, ja tego na przykład nie widziałem, nie? Ja tego nie widziałem wcześniej, że, że był ten bubblegum, bo ten bubblegum, no to widać, że sobie tutaj koncepcję wzięli z M-ki, którą już zrobili i jest taka stara, że to... Dlaczego nie poleciał czerwony? Co jest grane, no? Co jest grane? A słuchajcie, mam jeszcze trzy szanse. Ja już normalnie łapa ściśnięta, pięść uniesiona. No, różowy. Dla widza, słuchajcie, Habi ma złote ręce, naprawdę. Ostatnio sąsiad, złoty palec, nie? Ten albo ten. A teraz, moi drodzy, ja i oczywiście mój niebieski paluch, kurde, bo leci niebieski skin. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy, nieważne, tak jakby nie patrzymy się, co, co było wcześniej, patrzymy się, co, co będzie teraz, a teraz będzie ten sneaker, snapshot. Słuchajcie, ten snapshot to jest naprawdę fajna sprawa. Chciałbym, żeby poleciało, mamy jeszcze tutaj stickerka, słuchajcie, z tego poleć czerwony. Obiecuję wam, jak Boga kocham.
No żal totalny. X D. No dobra, słuchajcie, moi drodzy, tutaj tak naprawdę dużo nam nie pozostało. Jak teraz otworzyć wielki opening normalnie nowej kolekcji? Lecimy z pierwszą skrzyneczką, kostkę mamy oczywiście na samym końcu, żebyście oglądali do końca i wiedzieli, co wypadnie. No różowy dla widza! Tak jest! Tak jest, normalnie. Ale jajca, ty! Słuchajcie, już zaczynamy, moi drodzy, z grubej rury. Z grubej rury na pełnej pompie. No drugi dla, dla widza różowy. Karamba. Słuchajcie, ja to normalnie zaraz tego fotela to wylecę, nie? Normalnie przez okno, jak kiedyś. No jakby taki czerwony w StatTraku, to widzu to chyba... Ja, ja nie wiem, co widzu by zrobił, jakby zareagował. Napiszcie, moi drodzy, jak wy byście zareagowali, gdyby Habi robił was opening, na przykład by poleciał czerwony skin ze skrzynki w StatTraku. O, jak pięknie! Wywal w StatTraku. Jest dobrze, jest dobrze, moi drodzy. Naprawdę jest fantastycznie. Tra- Tak jest! Co poleciało? W StatTraku! Jezus Maria! Co jest grane? Jasno! Jasno! Let's go! Let's go, widzowie! Co jest grane? Ja pierdyle! Co jest grane? Nie wierzę! Patrzcie, mówiłem i poleciało. Ja nie wierzę! Słuchajcie, no ten widz to już na plus wyszedł totalnie. Ja nie wierzę! Oh my goodness, taki mocny opening. A mówiłem, moi drodzy, zaczyna się dobrze, bo od różowego skina w tej chyba Fable Case'ie. Co tu się wydarzyło? Ja nie wierzę, nie? Ja nie wierzę, ruszyło czerwony w StatTraku, widzowie. Tutaj poleciał jakiś StatTrak, ale mniejsza. Lecimy dalej. Ja jestem podekscytowany. Jeszcze jeden czerwony. O, różowy, proszę, różowy, proszę. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, bez StatTraka, ale ważne, że za chwilę jak widz wejdzie, normalnie tchnienie mu normalnie stanie, przestanie oddychać, bo nie będzie wiedział, co się dzieje, ty. Wariacie, słuchajcie, moi drodzy, ostatnie dwie skrzyneczki. Zapinajcie pasy, bo będzie grubo, grubo potężnie będzie. Może, może nie teraz, może nie teraz, widzowie. Ale jestem pozytywnie nastawiony, moi kochani, żeby oczywiście coś tutaj dobrego poleciało. Mamy jeszcze tutaj oczywiście Fan i San normalnie. Skrzyneczka. W StatTraku dla widza, proszę. Niestety, moi drodzy, nie oddało, ale moi drodzy, słuchajcie, patrzcie to. No widz to normalnie w pory się poleje ze szczęścia. Naprawdę. No oczywiście tak nie napiszę w tytule, co nie, ale mi się wydaje, że będzie grubo. Słuchajcie, moi drodzy, lecimy. Ostatnia skrzyneczka, ostatnia nadzieja, ostatnia moc normalnie. Więc, moi drodzy, lecimy, zapinajcie pasy i ostatni klik w tym materiale, moi drodzy, i to będzie na Daggersy. No dobra, słuchajcie, niech będzie na Daggersy i niech będzie na co tam chce, ale moi drodzy, z tego materiału na pewno widzu, słuchajcie, wyszedł obronną ręką, a ja, moi drodzy, z moimi złotymi palcami, a także, moi drodzy, magicznym, nie wiem, no, guzikiem chyba, tak mi się wydaje, albo moją magiczną mocą sprawiam, moi drodzy, w tym materiale, że widz zapamięta ten opening do końca życia, a ja, moi drodzy, za ten odcinek już bardzo mocno dziękuję, żebyście się trzymali, oglądali każdy odcinek, żebyście subowali, lajkowali, co tylko tam chcecie, a dzisiaj was pewnie zapraszam na streamka, jak nie, to jutro, bądźcie na bieżąco i oczywiście followujcie wszędzie, gdzie Habi jest. Trzymajcie się i hejka!